Siema wszystkim, mówi XBLACK z BITCOIN CYPHERS, zapraszam Was na analizę. Kończy się miesiąc, kończy się tydzień, więc będzie ciekawie na Bitcoinie. Dobra, lecimy z tematem. Yy, mamy tutaj teraz taką Bitcoina, yy, zejście ładne poniżej kanału wzrostowego. Czekałbym teraz na ten retest i kolejny impuls jakiś tam w dół. Zaliczenie tego trzydzieści siedem tysięcy pięćset. Powiedziałem kiedyś, pamiętacie moją wpadkę? Znaczy moją wpadkę, to co mi ludzie wypominają. Przy siedemnastu tysiącach powiedziałem, że poniżej nie spadniemy, spadliśmy do piętnastu tysięcy. Teraz też jesteśmy powyżej poziomu, więc te trzydzieści siedem tysięcy pięćset może być zaliczone, trzydzieści trzy tysiące, trzydzieści tysięcy również może być zaliczone. To jest ta nasza korekta. Ja o tym mówiłem na Twitterze. Mówię Twitter, bo X jakoś mi nie leży. Więc możecie się zapoznać z tymi C P R-ami. Chodzi o to, że te trzy obrazki pokazują, że te poziomy się nakładają. W sensie buying zone, selling zone to jest mój wskaźnik, to nie są moje poziomy wyznaczone przeze mnie, tylko to są poziomy przez wskaźnik. Obecnie są w fazie testowania, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj mamy FIBO rozłożone, czyli patrząc tutaj na ten impuls, tak, czyli mamy lokalnie od dwudziestu pięciu do czterdziestu ośmiu tysięcy, mamy tutaj poziomy FIBO na trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, trzydzieści tysięcy, czyli to, co mi się tutaj wyświetliło z C P R-ów. Mało tego, z poprzedniego cyklu, czyli od tego z dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego, FIBO jeden sześć siedem osiem to jest trzydzieści tysięcy siedemset. Z lokalnego FIBO zero siedem osiem sześć to jest trzydzieści tysięcy pięćset, no i mój wskaźnik pokazuje trzydzieści tysięcy sześćset, więc pasowałoby przetestować ten poziom? Pasowałoby, ze ska-, ze względu na byki pasowałoby, tak, bo był trzy razy opór, mamy opór, spójrzcie, jeden, dwa, trzy, natomiast nie mamy retestu i ten retest tutaj by się nam przydał. Do tego też możemy sobie zobaczyć screen numer trzy, gdzie mamy kanał wzrostowy wyznaczony i jak widzicie dolna banda to trzydzieści tysięcy osiemset. Przechodząc do oporu mamy zero sześć siedem osiem, to jest dla ruchu tego FIBA z tego punktu do tego punktu i mamy tutaj trzydzieści, czterdzieści osiem tysięcy osiemset, FIBO dwa sześć siedem osiem dla tego cyklu z dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego mamy również czterdzieści osiem sto, więc jest tutaj mocna strefa podażowa, mocna strefa popytowa, więc skoro ona została obroniona przez niedźwiedzie, no to wypadałoby zejść tutaj i dopiero rozpocząć ruch w górę. Tak bym to widział. Yy, dobra, yy, mamy korektę, czyli ludzie to co zakładali, że X B teraz szuka korekty, bo bla, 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 bo został bez pozycji, wypełniło się, straciliśmy ten tutaj kanał wzrostowy. Teraz bym czekał na jego retest, ewentualnie powrót do czterdzieści siedem tysięcy dwieście, bo to nawet stąd może pójść korekta C, jeśli to jest nasze A, a raczej to jest A. Chyba że mamy tutaj korektę A, B, C i zakończyliśmy na tym ruchu trzydzieści siedem tysięcy pięćset. Więc mm, wszystko się rozstrzygnie na poziomie czterdzieści, czterdzieści siedem dwieście, powiedzmy czterdzieści pięć dwieście i nawet tutaj te niech będzie czterdzieści cztery tysiące. Z perspektywy dniówki, jak widzicie, mamy sobie tutaj mm, ładny ruch w górę, więc jest jeszcze szansa na przykład na podbicie i rozpoczęcie spadków. Jeśli sobie damy na interwał tygodniowy, no to też jak widzimy, że oczywiście ten nasz ruch został stracony, w sensie ten tutaj lokalny. Pasowałoby tutaj jeszcze gdzieś tam stracić tego wskaźniku, czyli żeby on się ochłonął, zeszlibyśmy gdzieś tutaj i dopiero wtedy ruszyli w górę. Czyli tak podchodzi to pod halving, że jednak w tym halvingu będzie jakieś jeszcze topnięcie. Alty dostały tyle, co zakładaliśmy, czyli te trzydzieści do czterdziestu procent, niektórzy mają pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent od szczytu w dół. I teraz może tak jeszcze zrobimy U S D T dominację, zanim pójdziemy w alty, które chcieliście. Więc mamy tutaj z poprzedniej analizy wyznaczony ruch i mamy ten ruch sześć czterdzieści siedem zaliczony, sześć czterdzieści siedem mamy zaliczony tutaj. Teraz bym oczekiwał właśnie zejścia na sześć zero cztery. Obecnie jesteśmy poniżej sześć zero sześć, sorry, poniżej sześć zero sześć, czyli sześć zero cztery jesteśmy na obecnej cenie. Więc możliwość jest tutaj zejścia nawet do pięć sześćdziesiąt pięć i dopiero potem podbicia w górę, co by nam tutaj stworzyło na przykład taki double bottom. Dopóki nie zostanie stracony poziom pięć sześćdziesiąt pięć, i to mówimy tutaj o body świeczce na tygodniówce, tak? Bo jak mówiłem w poprzednim wideo, spójrzcie, te poziomy świeczek, te body świeczek nie zostały straty-, zamknięte poniżej tego poziomu. Więc my czekamy, aż tutaj się nam zamknie body w ten sposób i wtedy rozpoczynamy kolejny miesiąc z body lecącym w dół i to będzie jakieś tam okolica, chyba była cztery dziewięćdziesiąt. Nie patrzcie na to trzy siedemdziesiąt dziewięć, bo miałem jeszcze tutaj jeden poziom, chyba cztery dziewięćdziesiąt był. I wtedy byśmy mieli taki, powiedzmy, na przykład dalej kanał spadkowy na U S D T cztery pięćdziesiąt, nawet cztery dziewięćdziesiąt, czyli w tym układzie byśmy się trzymali. Jeśli ten poziom nie zostanie stracony, my wybijemy tutaj jeszcze poziom sześć zero sześć, no to ruch oczywiście docelowy dla korekty będzie siedem dwadzieścia jeden. Dobra. Przejdźmy sobie teraz do altów. Za dużo nie będę U S D T mówił, bo to tłumaczyłem na poprzednim wideo. Tak sobie jeszcze tylko Wam pokażę tutaj właśnie te opory. Jak widzicie, to zostało tutaj wszystko fajnie utrzymane, czyli mamy opór, opór, a tutaj myśmy mieli całą sekwencję wsparcia. E, dobra, czyli tam było CAKE, O P i ARBITRUM od Malika, czyli zaczniemy sobie CAKE, U S D T.
E, Cake. Cake jest obecnie tutaj poniżej naszego poziomu, czyli dwa dziewięćdziesiąt cztery, czyli to jest ten tutaj poziom. No i mamy tutaj jeszcze wsparcie na gdzieś powiedzmy dwóch dolarach. Tak, dwóch dolarach. Na dwóch dolarach mamy tutaj wsparcie i teraz albo to może być tutaj, jak widzicie, Head and Shoulders i będzie zejście do jeden sześćdziesiąt dwa i tutaj będzie gdzieś zakończenie korekty, w tym momencie dopiero będziemy wychodzić, albo będziemy wybijać ten poziom i dojdziemy już gdzieś tutaj w okolice pięć pięćdziesiąt, czyli są takie dwa scenariusze. Oczywiście no ciężko jest wybrać który, bo wszystko będzie zależne od tego, jak pójdzie Bitcoin. Natomiast tutaj widzicie, mamy, spójrzcie, opór, opór, sorry, wsparcie, wsparcie, tutaj zostało już wyłamane i tutaj mamy opór i tutaj myśmy stracili to, czyli teraz jesteśmy pod dość istotnym oporem. I teraz następnie mamy tutaj wsparcie, wsparcie, wsparcie w ten sposób. Yy, dobra, lecimy do następnego yy, Arbitrum. Arbitrum ma układ taki, że tutaj mamy obecnie wsparcie, jak widzicie, to zostało tutaj obronione. Brakuje mi tutaj jeszcze zejścia na jeden dwadzieścia osiem, czy tego knota zaliczamy do zaliczenia tej odwróconej głowy z ramiona, czy po prostu będzie tutaj zejście, przetestowanie jeszcze jeden dwadzieścia osiem, dopiero rozpoczęcie bullrunu na Arbitrum, czy też będzie to ruch z obecnego miejsca, czyli mamy tutaj utrzymanie tego poziomu i będziemy szli na nowy szczyt. Na pewno mamy tutaj pierwszy opór też na poziomie dwóch dolarów, może gdzieś tam troszkę z hakiem. Tygodniówka, jak widzicie, jest mocno nabita na Arbitrum. Dniówka, dniówka nam obecnie pokazuje, że mamy tutaj jeden, dwa, trzy, czyli teraz pytanie, czy to jest korekta A B C. Jeśli to już jest impuls, to mamy teraz obecnie cztery, które może być podbicie do tego właśnie poziomu i tutaj teraz fajnie nam się to układa na dwóch dolarach. Tak, tutaj był opór, tutaj było wsparcie, teraz jakiś na przykład znowu opór, czyli fala B i na przykład fala C, zejście jeden dwadzieścia osiem i wtedy mamy fajne A, B, C i tego bym się trzymał, czyli mamy tutaj opór, tego szukamy. Eee, dalej. O P, O P U S D T. O P. O P ma taki układ, że na dniówce mamy tutaj double top i mamy teraz tutaj zejście, wyłamanie, bo stracony został tutaj ten poziom tego dołka. Jesteśmy obecnie pod nim, czyli jesteśmy na oporze. I tutaj mamy tak samo jeden, dwa, trzy, pytanie cztery. Jeśli tak, to to jest pięć docelowo. Tutaj mamy utrzymane zero siedem osiem sześć. Natomiast Golden Pocket dla O P mamy w okolicach dwa dwadzieścia cztery i to jest ten tutaj szczyt, czyli zejście gdzieś do tego punktu. Jeśli to by było nasze duże A, Ale chyba takie nie będzie, to to będzie nasze C i to C byłoby pięciofalowe. Dlaczego? Dlatego, że jeśli tutaj mamy falę piątą, no to mamy korektę A, ona jest tutaj, tutaj jest nasza korekta B i jesteśmy obecnie w korekcie C, czyli ona by się dzisiaj skończyła. Ewentualnie zakończenie korekty C jest na poziomie dwa sześćdziesiąt dwa, czyli utrzymanie poziomu zero siedem osiem sześć i cena O P powinna iść w górę. Z perspektywy tygodniowego układu, jak widzicie, mamy dość mocniejsze, e, ochłonięcie wskaźnika e, niż, niż jest to w ARBITRUM i do tego spójrzcie, jaki tutaj mieliśmy fajny opór, czego nie było na ARBITRUM, to jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i teraz tutaj mamy to obronione. Jest tutaj ładnie wyciągnięty knot, także jest tutaj mocne wsparcie na O P. Lecimy dalej. Solana, Solana, U S D T. Solanka. Solanka na dniówce wybija klin spadkowy, czyli wyszliśmy tutaj z tego poziomu, mi uciekło, ja czekałem na sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt jeden, na razie nie siedzę, nie wiem, może gdzieś dołączę do tego w okolicach stu dolarów, ewentualnie poczekam, aż jeszcze gdzieś zejdziemy, może na okolice osiemdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu i dopiero gdzieś tam będę szukał swojego wejścia w longi. Jeśli nie, no to trudno, poczekam na być może następną korektę, ewentualnie po prostu odpuszczę sobie Solanę. Trudno, czasem tak trzeba. I teraz tak, tutaj mamy ten klin, czyli to, co pokazywaliśmy, zejście, spójrzcie, wskaźnik pokazuje nam dołek, dołek i jest tutaj na tym wsparciu z tego tutaj szczytu i mamy impuls w górę, czyli to, o czym mówimy, tak? Jeśli widzicie tutaj taki szczyt, jest wyjście w górę i potem jest takie spadanie, no to zwykle cena dochodzi do tego poprzedniego szczytu i wyjście w górę. Ewentualnie sobie na Solanę możliwość, jeśli to wejdziemy teraz w korektę, czyli tutaj mamy piątkę, to tak naprawdę to jesteśmy w A i tutaj możemy zrobić falę B, która może być nawet w okolicach tam stu dwudziestu dolarów i dopiero zejść właśnie do tego docelowego pięćdziesięciu dolarów. Chyba że jest to fala trzecia, tutaj jest czwarta, no to wtedy będzie nowy szczyt na Solanie i dopiero będzie jakaś korekta. Zaraz Wam zobaczę to, pokażę na większym, większym interwale. Na większym interwale, no to mamy w ten sposób, że mielibyśmy jeden, dwa i to jest nasza trójka, czwórka, piątka, ewentualnie jeszcze jest drugi schemat, czyli to jest nasza jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. I ostatni schemat to jest nasza jedynka, to jest nasza dwójka i teraz byłaby mocna, mocna trójka. Więc byczo wygląda Solana. Wskaźnik nam się tutaj jeszcze też fajnie, fajnie ochłodził.
Mm, I został tutaj przetestowany, też może gdzieś tam źle pod to podszedłem, pod Solanę, bo mamy tutaj mm, właśnie przetestowany ten tutaj dołek, tak? Czyli to był ten opór, to jest ten dołek i tutaj mamy ten opór. Skupiłem się na tym, może powinienem pod, pograć pod ten właśnie tutaj yy, wsparcie, pod to wsparcie w tym momencie i mamy tutaj gdzieś opór sto czterdzieści, spójrzcie cały czas to jest sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt dolarów, czyli to są te tutaj szczyty, tak? I tutaj to fajnie o, w ten sposób wygląda, czyli zakładaliśmy gdzieś tam cel. Czyli jeśli tutaj mamy nawet trójkę, to jest nasza czwóreczka, to to piąteczka gdzieś tutaj powinna skończyć i wtedy jakaś tam korekta A B C możliwa nawet do tych znowu siedemdziesięciu siedmiu centów. Więc rynek na pewno nie ucieknie. A jak ucieknie, no to są inne tokeny. E, dobra, AVAX, AVAX U S D T, bo ten AVAX też fajnie wygląda. E, AVAX, spójrzcie. E, to, co cały czas powtarzam, nie? Czyli, czyli mamy impuls A, mamy B i mamy teraz C i potem się robi ciu, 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 takie. Mamy teraz jeden, dwa i to jest nasza trójka i to jest nasza czwórka i piątka, czyli podobny układ jak do Solany, nie? Tylko że jest po prostu ten impuls troszkę słabszy. I jeśli to będzie w ten sposób, no to mamy tutaj zasięg na sześćdziesiąt dolarów, jeśli chodzi o AVAX, bo mamy tutaj opór tego poziomu, tak? Czyli obecnie jesteśmy pod tym oporem. Jeśli ten opór zostanie wybity, no to mamy tutaj gdzieś następny opór właśnie w tym momencie siedemdziesiąt dolarów nawet, tak? siedemdziesiąt, nie sześćdziesiąt, a siedemdziesiąt dolarów. I wtedy tutaj byłaby nasza prawdopodobnie piątka. I jakaś korekta, być może znowu do poziomu właśnie tych pięćdziesięciu może być korekta zejście, bądź będzie korekta gdzieś do tego tutaj układu, czyli w okolicach tam trzydziestu pięciu czterdziestu dolarów. Ale jak widzicie, o to, o to właśnie chodzi na tym rynku. Jak na razie mamy ten retest fajny. I to by było nasze piątka. Jest tutaj szansa na tygodniówce, na dniówce. AVAX ma też taki układ, o, walczy na oporze. I też mamy ten taki, o, klinik. Dobra, yy, Solana była, yy, to było, to było Ethereum, E T H, U S D T, Ethereum. Yy, Ethereum. I znowu tutaj jesteśmy na tygodniowym układzie i jesteśmy tutaj na reteście tego tutaj poziomu, czyli to jest dwa tysiące dwieście, to jest ten nasz tutaj retest, tak jak widzicie, w jakim miejscu obecnie już jesteśmy, nie? Czyli tutaj mamy już ten cały układ jak na tych altach i tak dalej za sobą. Jest tutaj ewentualnie, jeśli to jest nasze teraz, nie wiem, ciężko jest to ogólnie rozpisać, bo tutaj na razie się trzymamy tej bazy, tego klina zwyżkującego, no Ethereum jakoś tak nijak wygląda, bo może tutaj zejść nawet na te tysiąc siedemset, może tutaj gdzieś odbić z pozycji tysiąc dziewięćset, dwa tysiące.
Yy, na razie bym tutaj się spodziewał jakiegoś takiego, nie wiem, większego ruchu. Ten układ jest taki troszkę ciężki, ciężki, ciężki do zanalizowania. Mm, bo nie ma takiego konkretnego ruchu, ale tego konkretnego ruchu też nie było na O B. No jeśli damy w ten sposób, możemy tutaj się doszukać jakiegoś takiego, nie wiem, kanału wzrostowego. Jeśli byśmy mieli chodzić tak jak BITCOIN, tak, no to jest tutaj tysiąc siedemset, czyli docelowo zejście o, w ten sposób, tak, jeśli w, tak, i teraz mam tutaj dobrze zrobiony kanał, no to, no to jeśli będzie tutaj zejście, no to mamy, powinniśmy gdzieś w okolice e, tysiąc siedemset, dwa tysiące na Ethereum chyba jeszcze zejść. No sorry za słowo chyba, ale nie przekonuje mnie ten układ do podjęcia decyzji, jeśli chodzi o analizę w którym ze stron. B N B, U S D T. B N B, czyli B N B, spójrzmy, nie? Jeśli mamy tutaj tą naszą głowę z ramionami odwróconą, czyli to, co zostało rozegrane, to teraz pytanie, czy schodzimy do tego dwieście pięćdziesiąt siedem, testujemy, idziemy w górę, bo jest to nasz ruch i wtedy jeden, dwa, trzy i teraz czwórka, piątka, czy po prostu ta piątka już będzie dość fajna, dlatego że tutaj mamy utrzymanie się na razie poziomu. Może wejdę sobie na dniówkę. Dniówka, o. Spójrzmy. Mamy tutaj mm, taki układ, że jest to taka flaga, nie? Czyli clean. To, co ma AVAX, to, co ma SOLANA. Z drugiej perspektywy możemy sobie zbudować tutaj taką konsolidację. Sorry, za wysoko. W sensie o, gdzieś w takim momencie, tak? Czyli ja mam taką konsolidację. Jest to po dość mocnym ruchu, to co robił kiedyś BITCOIN, pamiętacie? I teraz byłby tutaj zasięg na jakieś tam trzysta siedemdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt, już sobie to sprawdzamy. Yy, czyli wybicie tego poziomu trzysta trzydzieści sześć, które było naszym oporem w tym punkcie, nie to wziąłem, w tym punkcie, w tym punkcie, w tym punkcie, w tym punkcie, w tym punkcie i teraz mamy w tym punkcie i było wsparciem tutaj, tutaj i tutaj. No to jeśli to zostanie wybite, no to mamy tutaj ruch na czterysta siedemnaście, czterysta pięćdziesiąt. I wtedy mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć z taką długą piątką, albo to jest nasza cała dopiero jedynka. Wtedy, nie? I wtedy mamy A B C retest trzysta trzydzieści sześć. To na pewno będzie zretestowane, jeśli zostanie wybite. Więc y, jeśli ktoś tutaj gdzieś będzie wchodził, powiedzmy, czy będzie, nie wiem, próbował łapać gdzieś trzysta trzydzieści siedem albo coś, no to lepiej poczekać. Y, tutaj na pewno byłby fajny układ. Jeśli dojdzie ta korekta głębsza, to dwieście pięćdziesiąt siedem dla mnie będzie po prostu czymś mega, mega do skupienia, jeśli chodzi o Binance'a.
Obecnie, wiecie, wszyscy tutaj narzekają, że Binance nic nie zrobił wzrostów i tak dalej, natomiast no, jeśli będzie wzrost na te czterysta, no to z tego dołka yy, będziemy mieli wzrost sto procent. Szału nie robi, ale tutaj cały czas jesteśmy w fazie konsolidacji. A wiemy, co zrobiło w tej konsolidacji Link, tak, czy Matic. Więc, więc tutaj uwaga, bo może być yy, na pewno tysiąc, tysiąc dolarów powinniśmy tutaj machnąć na B N B, jeśli chodzi o yy, hossę. Dobra, tyle z mojej strony, mówił XBLACK. Pozdro, piszcie w komentarzach, co chcecie do analizy. Siema.